Cześć wszystkim działkowcom, ogrodnikom. Dzisiaj wyczekiwany odcinek, dużo do mnie pisaliście w sprawie kretów i nornic. I chcę Wam pokazać, tutaj mamy przykład, jak u nas skopała na ogrodzie nornica, czyli taki podłużny, jak gdyby tunel podniesiony. Jak się to ruszy, to pod spodem jest właśnie miękkie i jest taka, o, teraz dobrze widać, jest dziura, ale bez kopca. One raczej nie robią właśnie kopców. Nieraz się zdarza, że na końcu takiego tunelu wywalą kopiec. O, ale to jest tutaj na przykład taki kanał idzie cały wzdłuż. Tutaj widać, że znowu jest taka grudka i pod tą grudką widać, że jest właśnie dziura i jest tunel nornicy. O, tutaj dobrze widać, w tą stronę wchodzi cały kijek. I dzisiaj Wam pokażę sposób. Nornic się jeszcze nie pozbyłem. Sam będę testował ten sposób na nornicach, ale jeśli chodzi o krety, to w 100% mam go wypróbowanego i kretów w ogrodzie w ogóle nie mamy od kilku lat. Właśnie dzięki temu, że użyłem tego sposobu. Natomiast dzisiaj też sprawdzę u siebie, wleję w kilka takich dziur właśnie tego preparatu i zobaczę, czy działa również na nornicę, bo nornic na razie się nie pozbyłem. Jest to problem od zeszłego roku dopiero z tą nornicą. Najgorsze jest to, że nornice zawsze łażą tam, gdzie jest jakaś lepsza ziemia nasypana. Tutaj na przykład był kawałek trawnika zakładany, tutaj znowu widać dziurę, cały kijek wchodzi. Tu, gdzie jest lepsza ziemia, bardziej żyzna, to one się tutaj pojawiają. Podejrzewam, że one się żywią właśnie jakimiś dżownicami i dlatego się pojawiają w takich miejscach właśnie, gdzie jest na przykład przy drzewku czy przy jakiejś roślince damy trochę lepszej ziemi i od razu jest tam nornica się zjawia. Tak więc idę, zrobię roztwór, pokażę Wam z czego i zaraz pójdziemy tam na takie pole na zewnątrz i pokażę Wam, bo zauważyłem, że jest kilka kretówek, to mogę Wam pokazać na kretówkach, jak to wygląda, jeśli chodzi o pozbywanie się kreta z ogródka, bo tak jak mówię, mam to sprawdzone w praktyce. O, tutaj po drodze jeszcze spotkałem drugie miejsce. To jest właśnie typowe zniszczenie nornicy, czyli ona sobie kopie korytarz i co jakiś czas jest taka mała jakby kretówka niedużych rozmiarów i tutaj jak się to rozkopie, to wszędzie jest dookoła miękkie i wszędzie jest tutaj właśnie, o, tutaj jest korytarz, w którym sobie one łażą. I to jest właśnie tak wyglądają zniszczenia po nornicy i znowu jest to blisko ogródka, gdzie była lepsza ziemia nawożona. I teraz co będziemy potrzebować do tego, żeby zrobić taki roztwór przeciw kretom? Mam nadzieję, że też przeciw nornicom, a tak jak mówię, na nornicę dopiero wypróbuję. Mam konewkę wody, a tam nie jest akurat pełna, ale to wszystko jedno. Ja na taką konewkę prawie że pełną daję. I to jest preparat właśnie, to jest całe, co chcę Wam pokazać. Płyn na kuny. Ja go kupiłem faktycznie na kuny, ale jest też napisane inne zwierzęta. I tutaj mam go już niewiele, ale to już mówię, kilka lat go stosuję. I tak naprawdę pokażę Wam zaraz tutaj na przebitce, jak wygląda opakowanie tego płynu. I oni faktycznie też piszą, że Na opakowaniu tym takim głównym, dekturowym jest też napisane, że na krety, natomiast głównie go reklamują jako na kuny. I jest to nic innego jak jakiś, o widać, że to jest stary 17 rok. I to jest nic innego jak jakieś feromony, czyli jakieś zapachy, które są naprawdę trwałe, długo działają, długo pachną. Nie jest to śmierdzące, nie powiedziałbym, żeby to brzydko pachniało. To jest taki rodzaj, nie wiem, jakiś perfum. Powiedzmy, ktoś jak lubi jakieś takie naturalne perfumy, to pewnie stwierdzi, że to pachnie. Natomiast ten aromat jest bardzo mocny. Jak się tym na przykład, nie wiem, ręce skropi czy coś przy mieszaniu, to potrafią przez tydzień te ręce, jeszcze nie da się ich domyć, tylko cały czas ten zapach się unosi. Także to jest naprawdę mocny koncentrat. I zaraz Wam pokażę, ile tego daję na konewkę i jak to się wlewa do kretówki, żeby działało. Także potrzebuję coś do rozkopania kretówki, jakieś coś ostrzejszego, żeby znaleźć ten kanał, ten preparat. Ja sobie to dawkuję strzykawką, ale może być na przykład na łyżeczkę. No i konewka z wodą. I tutaj mamy piękny okaz kretówki. Zaraz Wam pokażę, jak to zrobić, żeby to faktycznie zadziałało, bo nie lejemy po całym kopcu, bo to byśmy tylko zmarnowali ten płyn. Trzeba sobie delikatnie taką kretówkę odgarnąć i wbrew pozorom nie jest zawsze tak łatwo znaleźć to miejsce, gdzie ten kret właził, wyłaził, bo nie zawsze jest to na środku kretówki. No ale powiedzmy, że przeważnie tak się zdarza. I teraz delikatnie trzeba sobie wyczuć, gdzie tu jest miękkie, gdzie tu będzie dziura. Bo cały widz polega na tym, żeby wlać to do środka takiej norki. Tutaj wszędzie mam całkiem twardo i wygląda, że na środku jest najbardziej miękko, ale nie jest tak, że wpada. Tak więc tutaj sobie trochę rozkopię takim dziobakiem. Zależy wszystko od ziemi. Tutaj jest taka ziemia dość ciężka. O, dżownica już ucieka. Gdzieś musi być. Zobaczcie, tylko ruszyłem, to już wypełzły 3-4 dżownice. I tutaj mamy ten kanalik. Tak, tutaj gdzieś on wyszedł. I szukamy takiej dziurki. Najlepiej to właśnie na takiej ziemi tak sobie odkopać, żeby tutaj było pewne, że to stąd on wylazł. No i teraz co robimy dalej? Tutaj synek mi pomoże, jako statyw będzie robił. Biorę sobie tego płynu, on ma 50 ml całość opakowania. Ja sobie wezmę tego na taką konewkę, biorę sobie 5 ml i to nie jest na jedną kretówkę, tylko tych kretówek sobie tak naprawdę jestem w stanie dość dużo tym zrobić. Trochę się to gdzieś źle chyba nabierało w tą strzykawkę, ale... No i tutaj mam mniej trochę, to jest 2 ml, to jeszcze troszeczkę nabiorę.
O, teraz będzie. I tak naprawdę to jest, mówię, od kilku lat już to mam. I jak zrobi się kilka kretówek, to wtedy sobie rozrabiam taką konewkę i tą konewką załatwiam kilka czy nawet kilkanaście kretówek naraz, bo nie trzeba tego dużo lać. Właśnie o to chodzi, że dając płyn bezpośrednio do takiej norki, to byśmy mało zrobili, a rozcieńczając go sobie we wodzie, robimy sobie kilka litrów takiej mieszaniny. Pomieszam sobie jeszcze patyczkiem. O, ale daje. Ale mówię, nie jest to brzydki zapach, to jest taki jakby zapach perfum. Ale oni tam twierdzą na opakowaniu, że jest to... O, i poszło, widzicie? Nie wiem, wlewam sobie tak na oko pół litra do takiej jednej jamki, tak żeby sobie to tam zniknęło, poleciało. I teraz tak naprawdę, żeby to nie zwietrzało, to sobie to przysypuję z powrotem. Tak zawsze u siebie robiłem przynajmniej, żeby ten płyn tam został i pachniał tam na dole, a nie żeby uciekał na zewnątrz. No i idę sobie do następnej, zobaczyć, czy coś jeszcze znajdę takiego świeżego. A tutaj mam taką typową dziurę znowu od nornicy, która szła sobie tunelem i zrobiła sobie taką dziurę. Jamkę to też jej tutaj wleję troszeczkę. Tutaj to idzie. Od razu znika. I o to chodzi, że teraz tym kanałem się ten zapach rozprowadza i po wszystkich kanałach. Jest duża szansa, że ona wtedy nam faktycznie zniknie z całego pola, bo ją to będzie drażniło i gdzie nie wykopię, to ten wiatr, przeciąg będzie jej ten smród niósł. Tak więc tutaj też przysypię zaraz. Można sobie zasłonić i wtedy przysypać, bo tutaj nie mam takiej ziemi jak z typowej kretówki. To nie ma czym zasłonić. O, zasłonimy ją, niech i tam pachnie tymi perfumami. Jeśli chodzi o skuteczność, naprawdę ja próbowałem już i karbidu, i jakiejś ropy lałem, i nafty, i jakichś różnych takich świństw śmierdzących. O, widzicie, to jest następna kretówka, zaraz też rozkopię. Naprawdę próbowałem i pułapki takie, które się zakopuje, no różne dziwactwa i niestety nic nie poskutkowało, a ten sposób okazał się na tyle skuteczny, że tak jak mówię, akurat na swoim podwórku nie mam wam gdzie pokazać, bo no nie mam kretówek, musiałem wyjść po prostu na pole, na łąkę, a że jest świeżo skoszona, to tych kretówek trochę widać. No i taką kretóweczkę też sobie zdejmę. Podaj mi tego kijka. No i zobaczymy, czy tutaj się znajdzie też.
O, jest. Ale że tutaj są korzonki, to mówię, to nie jest takie oczywiste. I tutaj na przykład jest przykład tego, że nie jest na środku kretówki. Zaraz wlejemy mu trochę pachnidełek. I tak jak mówię, z takiej rozrobionej konewki to spokojnie można z 5-10 dziurek załatwić. I naprawdę to podejrzewam, że to jak w okolicy, to to jest jedna i ta sama nornica czy kret. I naprawdę skutecznie to ucieka. Nornice to właśnie lubią w takich miejscach, jak gdzieś jest jakiś beton, taras. O, i od razu jest dziurka i norka. W sumie nie norka, tylko to są kanały połączone. Dlatego wydajność tego jest fajna, bo wystarczy w taki kanał niewiele wlać tak naprawdę, ale że one są wszystkie połączone korytarze, to potem fajnie. O, patrzcie, jakie piękne poziomeczki. Ale właśnie przez to, że są połączone, to łatwo jest je namierzyć i wypędzić. Do każdego po odrobince. Już mi się ten płyn kończy. No i tak jak tutaj widać, jak szła. Tutaj, tutaj, tutaj jest taka ziemia podniesiona, tutaj. No i sobie sprawdzę. A jak, pewnie, że tak. Jest kanał, dziura. No to i cykniemy trochę. A masz, żebyś pachniała ładnie. I nie jest to trucizna, jest to naturalne. Z tego, co tam czytałem, to jest jakiś, to ma zapach jakichś zwierząt drapieżnych, czegoś takiego. Tak więc to jest ekologiczny produkt. Też podobno tego używają, nie wiem, przeciwko dzikom, jakimś różnym innym zwierzętom. O i znowu, jak jest jakieś takie miejsce zacienione, gdzie jest jakaś konstrukcja, tutaj była piaskownica dla dzieci. I znowu była jakaś inna gleba, coś było ruszane. To już są ich kanały. Jeden, tutaj widzę zaraz obok drugi. Najgorzej to mnie wkurza na trawniku, jak się idzie i się pod nogami zapada. Bo właśnie one tak płytko robią te tunele, że później się tam zapadamy. Na koniec Wam pokażę jeszcze tą etykietę. Gdzieś w internecie znajdę tego produktu, tak żebyście mogli sobie sami też poczytać. Nie jest jakoś przesadnie drogi, ponieważ jakieś takie produkty widziałem też, że kosztują ponad 100 zł, a ten jest naprawdę... O, koniec już. Jest naprawdę w przystępnej cenie, także myślę, że że warto spróbować. Tak jak mówię, na krety się u mnie w 100% sprawdził. W całym ogrodzie nie mamy ani jednego kreta, a teraz próbuję to na nornicę i mam nadzieję, że również podziała, bo zasada powinna być taka sama. Pamiętajcie, że produkt nie jest w żaden sposób przeze mnie reklamowany, ani nie jest sponsorowany, ale jest za to na moim ogrodzie przetestowany. Trzymajcie się cieplutko.
Sponsorem nagrania była włóknina.com, sprzedawca geowłóknin drogowych wzmacnianych nylonem, bardzo wytrzymałych, używanych na podbudowy dróg, parkingów, placów manewrowych, idealna do separowania podłoża, aby błoto i glina nie wychodziły na zewnątrz, był czysty gryz, żwir czy kliniec. W ofercie posiadają dużą różnorodność szerokości, polskie certyfikaty wytrzymałości oraz jakości produktu, pozytywne oceny, dowóz do klienta, wysyłkę oraz możliwość odbioru osobistego. Również agrowłókninę premium, która jest wytrzymała, wieloletnia, nie przerastają chwasty, na nasypy, pod korę oraz pod iglaki. Zapraszamy do kontaktu.